Szanowni Państwo, bardzo proszę, Panie Profesorze, przepraszamy za małe opóźnienie. Witamy Państwa w trochę innej scenerii. Jesteśmy w Polsko-Japońskiej Szkole Technik Komputerowych. Gospodarzem jest pan profesor Jerzy Nowacki, rektor szkoły, pan przewodniczący Grzegorz Napieralski. Ja bardzo proszę, oddaję głos panu rektorowi.
Dziękuję. Chciałem przywitać pana posła. Jesteśmy zaszczyceni tą wizytą i bardzo się cieszę, i bardzo się cieszę, że to spotkanie odbywa się w tej szkole i w tym laboratorium, dlatego że to jest laboratorium Katedry Multimediów, yy, laboratorium realizacji obrazu i ono obrazuje w ten sposób, jak bardzo potrzebne i ile możemy osiągnąć w szkolnictwie wyższym skierowanym na techniki informacyjne, na multimedia, na rozwój nowoczesnych technologii.
Można
I mam nadzieję, że pan poseł w przyszłej swojej działalności będzie wspierał innowacyjne akademickie szkolnictwo, rozwój nauki i rozwój naszego przemysłu. Dziękuję.
Bardzo proszę, pan przewodniczący.
Szanowni Państwo, nowe technologie, innowacje, nowoczesna gospodarka to wielka szansa dla rozwoju Polski. Jestem człowiekiem młodego pokolenia, wielokrotnie o tym mówię. To jest dzisiaj temat prawdziwej debaty publicznej. Szkoła, w której się znajdujemy, kształci znakomitych absolwentów, inżynierów, magistrów, a nawet doktorów. Potrzeba nam właśnie takich specjalistów w nowych technologiach, w innowacjach, bo nasz kraj jeszcze jest bardzo, bardzo daleko za krajami Unii Europejskiej nie tylko. Ale co najważniejsze, że są właśnie takie ośrodki w Polsce, są takie uczelnie, takie szkoły, jak właśnie ta uczelnia, w której dzisiaj jesteśmy, gdzie studenci nie muszą się wstydzić, że są słabsi, gorsi od swoich koleżanek i kolegów z Wielkiej Brytanii, ze Stanów Zjednoczonych czy Niemiec. Ale aby to się stało, w Polsce musi zmienić się wiele rzeczy. Musimy zmienić, zmienić swoje myślenie. My politycy oczywiście. Musimy zmienić swoje myślenie o, o innowacji, informatyzacji, nowych technologiach, o tych pomysłach, które rodzą się w głowach młodych dzisiaj studentów. Musimy również zmienić prawo. Prawo, które dzisiaj jest cały czas jeszcze hermetyczne, prawo, które jest dla innowacji zamknięte, prawo, które niestety jest cały czas, można powiedzieć takim oto językiem, starodawne. Ale żeby tak się stało, chciałbym zaproponować dzisiaj kilka bardzo ważnych rozwiązań, które pozwolą inaczej spojrzeć na właśnie internet, innowacje czy nowe technologie. Otwarte standardy. Od tego chciałbym zacząć, bo to jest dzisiaj duży problem, problem w Polsce. Otwarte standardy to znaczy, że administracja w Polsce jest otwarta i dostępna dla wszystkich. Co to oznacza w, w prostym języku? Chciałbym bardzo, aby wszystkie dokumenty rządowe, dokumenty Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i każdego innego urzędu były dla wszystkich dostępne.
I żeby te dokumenty były w takim oprogramowaniu, były tak przygotowane przez właśnie te urzędy, urzędników, aby osoba, która chce je pobrać, która chce je mieć dla siebie, mogła je mieć bez żadnych przeszkód, nie kupując specjalnego oprogramowania. O co chodzi? Wyobraźmy sobie taką sytuację, że urzędnik mówi dzisiaj do nas językiem, językiem niezrozumiałym, a my pytamy, ale proszę o słownik, abyśmy te wszystkie regułki zrozumieli. A urzędnik mówi do nas, dobrze, dam państwu słownik, ale ten słownik jest za pieniądze. O to chodzi, żeby dzisiaj bronić tak naprawdę obywatela przed takimi działaniami dzisiaj urzędów, które blokują dostęp do informacji. Informacja ma być jawna i te standardy mają być dla wszystkich otwarte. Uwolnić dane to następny ważny postulat, który jest dzisiaj normą w, Unia, w krajach Unii Europejskiej, a nie jest niestety normą w naszym kraju. Co to znaczy? Przejrzystość, szanowni państwo, służy demokracji, pomaga demokracji, ale żeby ta przejrzystość była dzisiaj dla nas wszystkich dostępna, musi zmienić się bardzo wiele. I znów podam przykład. Główny Urząd Statystyczny przygotowuje dane o bezrobociu. Często słyszymy o tym w radio, często widzimy te dane w telewizji. Chciałbym bardzo, aby te wszystkie dane, tak jak mówiłem wcześniej, były dostępne, ale nie tylko te dane. Chciałbym, aby dzisiaj obywatel miał możliwość w dostępie do tych danych, ale również na poziomie tworzenia tego ostatecznego dokumentu, materiału, który widzimy na stronach internetowych. Co to oznacza, żeby powiedzieć na przykładzie? Jeżeli mówimy o województwie zachodniopomorskim, moim rodzimym województwie, z którego pochodzę, i mówimy o danych dotyczących bezrobocia, chciałbym, aby obywatel miał dostęp nie tylko do tego, że bezrobocie wynosi w tym województwie kilkanaście procent, ale chciałbym również, aby obywatel, który wchodzi na strony internetowe, mógł korzystać ze wszystkich danych, które są dostępne, aby tą informację o, o właśnie tym bezrobociu uzyskać. Czyli jakie jest bezrobocie w gminach, poszczególnych gminach województwa zachodniopomorskiego, jakie jest bezrobocie w poszczególnych powiatach. Obywatel ma prawo dostęp do tych właśnie wszystkich, do tych właśnie wszystkich informacji i może je sobie swobodnie ściągnąć. To daje jedną bardzo ważną rzecz, że każdy Polak, mając dostęp do tych wszystkich danych, może sam sobie w sposób własny budować pewien pogląd, jak decyzje zapadają właśnie w urzędach, w poszczególnych, w poszczególnych ministerstwach czy miejscach. Rzecz następna, bardzo istotna dzisiaj i o tym się bardzo często mówi, to jest neutralność w sieci. Neutralność w sieci to stał się temat przewodni, szczególnie kiedy były pewne plany rządowe.
Wyobraźmy sobie otóż znowuż taką sytuację. Czy ktoś dzisiaj prewencyjnie blokuje nam telefon komórkowy albo telefon stacjonarny w domu, albo pre- prewencyjnie blokuje nam e, naszą korespondencję taką standardową w kopertach? A takie, przypominam, plany właśnie miały powstać w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, żeby prewencyjnie blokować i kontrolować w sposób bardzo ostry właśnie portale społecznościowe. Jesteśmy za tym, aby oczywiście prawo było w Polsce tak skonstruowane, aby karać wszystkich tych użytkowników sieci, którzy łamią prawo, nie przestrzegają norm prawnych. I jesteśmy przeciwni temu, aby prewencyjnie dzisiaj próbować nakładać cenzurę na, na internet i prewencyjnie zamykać tak naprawdę dostęp, dostęp do, do internetu. Prawo musi być, musi być zbudowane w ten sposób, że karamy tych wszystkich, którzy łamią prawo, ale prewencyjnie nie blokujemy, nie próbujemy, nie próbujemy wprowadzać żadnej, żadnej cenzury. Kolejny bardzo ważny temat to zmiana systemu, zapisów systemu prawa dotyczący prywatności i prawa internautów. Chciałbym tutaj roz, rozgraniczyć tak naprawdę dwie, dwie bardzo ważne sprawy. Pierwsza sprawa to próba dzisiaj zbudowania nowego prawa dotyczącego dziennikarzy, którzy dzisiaj publikują i informują Polaków właśnie w internecie. Jest tak, że nasze prawo daje dzisiaj duże możliwości dziennikarzom, tym dziennikarzom, którzy publikują w gazetach, przygotowują informacje do Polskiej Agencji Prasowej, czy pracują dla różnych stacji telewizyjnych czy radiowych. Ale jest dzisiaj bardzo wielu dziennikarzy, bardzo wielu publicystów, którzy publikują tylko i wyłącznie w internecie i oni nie mają właśnie tych praw, które mają, którzy mają, które mają dziennikarze pracujący w mediach, jak nazwijmy je teraz, tych bardzo popularnych, standardowych poza, poza internetem. Druga oczywiście sprawa i ta sprawa jest bardziej chyba do nas, do polityków, jeżeli chodzi o otwartość i, i, i poglądy, to są, to są komentarze, to jest wymiana, wymiana zdań między, między internautami. No, zdarzyło się tak, czy zdarza się tak, że są politycy, którzy czytając komentarze pod swoimi blogami, pod swoimi wpisami w, w różnych miejscach, no, zdarza się tak, że nawet chcą pozywać internautów do, do sądu albo sadzać ich za kratkami. Tak się zdarzyło nawet w, w moim rodzimym mieście. Oczywiście język powinien debaty i powinniśmy o to dbać, był całkowicie na poziomie, ale też wolność słowa i wolność tak naprawdę wymiany poglądów powinna być w internecie absolutnie bardzo, bardzo otwarta. Rzecz bardzo istotna i z dużym problemem nie tylko w Polsce to nowe prawo autorskie na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Ja mam w domu, otrzymałem od swoich przyjaciół PlayStation trzy. Ci Państwo, którzy mają, wiecie, że ta konsola jest wielofunkcyjna i służy do wielu ciekawych rzeczy, nie tylko do grania. Ale ci, którzy kupili na przykład inną konsolę Xboxa, mają już dzisiaj w Polsce problem, żeby legalnie zarejestrować się i kupować w sieci oprogramowanie.